Swoje toczona, nadal walka, nadzieja jak matka, tarczą bezgraniczna wiara. Miłości nie kupię, wezmę za darmo od Pana, yo, więc odpalam wrotki. Za życiem wiecznym robię pościg. Dlatego chłopaku uważaj, łatwo stracić to, na co pracowałeś lata. I choć za mną ich 21, plecak pełen wrażeń, obciążony aż po glebę. To nie to samo wczoraj, jutro i dziś. Za rogiem nowy syf, kroi się znowu dym. Powoli to brak mi sił, na pozór zaczynam gnić. Czasem potrzebuję bodźca, żeby utrzeć nosa im. Ja też chciałbym żyć jak we śnie, może lepiej skupię się na tych obok mnie. W biegu zapominam, Bóg, rodzina najważniejsza jest. Tu i teraz dziękuję za życia dar. Pozdrowienia ludziom, co widzieli, jak to Przemuś trwał. Zmieniłem dealera napędzany poprzez Boży haj. Co niedziela połączenie leci, guideline. Nie próbuj zrozumieć czegoś ciężko pojętego. Jeśli ufasz mu, to zaprocentuje, obiecuję. Musisz wierzyć, tak jakbyś zaciągnął w banku kredyt. Skumaj długi do spłacenia, to są moje, twoje, nasze grzechy. Wskazówka nie cofa się, teraz nowe życie bierz. Jezus odżył i pokonał śmierć, Maranata. W imię Jego tam od dzisiaj tobie dana. Armia wroga pokonana, ogłaszam zwycięstwo przez naszego Pana. Kartkę podpalają, potem płonie płomień. Agent Wołczi 888. Szatanowi nie podoba to się, że działam w imię Boże. Muszę dzielny być, chroń mnie Panie na tej drodze. Codziennie niosę swój krzyż, tak jak każdy bez wyjątku człowiek. Bez odbioru Agentura, byś powiedział, że prawie jak w Bondzie.
888.
Liczba, z którą nas kojarzą na niebie i lądzie. Szereg zasilany armii nadziei niosącej. Wstąp, sprawdź sami, przekonaj się. Chodzimy na kluby, żeby zbić poziom nudy. Może tańczę kiepsko, ale lubię biodrem ruszyć. Piwka być nie musi, wiem na trzeźwo suszy. Bez kitu, bez kaca, jutro plan mam. Chłopaku, masz w sobie złotą nić, w kłębek co dzień toczysz skill. Awans poziom wyżej dziś. Kiedyś też byłem taki jak ty, puste oczy w odbiciu tych chwil. Teraz odzyskuję pełnię sił, prawdy dotyk zwrócił życie mi. Bo ja chcę oddawać chwałę Tobie, Panie. Nie obchodzi mnie, co kto mówi, ja nie dbam. Zdanie ich wisi mi i mnie pasi wszystko dziś. Buzię cieszę już na samą myśl o niebie. Bo ja chcę oddawać chwałę Tobie, Panie. Nie obchodzi mnie, co kto mówi, ja nie dbam. Zdanie ich wisi mi i mnie pasi wszystko dziś. Buzię cieszę już na samą myśl o niebie. Zła, jak cię dusi z dymu dzisiejszego dnia strach. Skąd ja to znam? Szatan mówi, jesteś nic nie wart, ale w oczach Boga jak bezcenny skarb. Nie musisz wierzyć w to, ziomek, ważne, że anioły czuwają nad twoim zdrowiem. Nieprzyjaciel do poziomu swego chce mnie ściągnąć za to, że wyznaję autonomię, wolę, wolność. Ej, dzieciak, nie daj zdusić się, tylko działaj, wiesz. Pieprzyć czyjeś paranoje, czas mi nie byle robić swoje. Lustra w nim ty, co se wtedy powiesz? Dałeś z siebie wszystko, czy nie było żadnych podejść?